Taka akcja świeża, bo Jurek do mnie dzwonił w poniedziałek.
Jeszcze całkiem niedawno przeżywaliśmy emocje związane z licytacją poprzedniej polendrockowej gitary Szymona Chwalisza na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a już mamy przyjemność poinformować o tym, że powstaje kolejna. Podobnie jak w poprzednich latach ostrzeszowski artysta dokłada wszelkich starań, by zaskoczyć i przyciągnąć uwagę. Co prawda, podobnie jak w ubiegłym roku będziemy mieli do czynienia z instrumentem dwugryfowym, ale na tym podobieństwa się kończą.
Jest to kompletnie coś innego, ponieważ jest to hmm, chyba pierwsza taka gitara w Polsce, a przynajmniej e, pierwsza gitara, która wystąpi na takich dużych scenach w Polsce, bo jest to gitara dwugryfowa, w której jeden gryf jest gryfem basowym, a drugi jest gryfem elektrycznym, czyli w ogóle e, kosmos. Steve Vai e, ma, czy miał kiedyś taką gitarę. Natomiast ja w Polsce nigdy nie spotkałem czegoś takiego. Znaczy to raczej by było niemożliwe w takiej normalnej sprzedaży tego typu gitara. Już gitary dwugryfowe, którą, którą miałem w zeszłym roku, była ewenementem. Natomiast to, to już jest absolutny, absolutny kosmos i sam jestem ciekawy, jak, jak to wiosło zabrzmi na, na Poland Rock Festiwalu.
Już podjęto rozmowy z gitarzystami, którzy podejmą wyzwanie i spróbują zagrać na tym wyjątkowym, ale też wymagającym instrumencie.
To jest w ogóle wyjątkowa sytuacja, bo ta gitara jest zrobiona od zera. To jest y, przez profesjonalnych lutników wykonana gitara y, firmy Silent Scream z Warszawy. Y, sponsorem i patronem tych gitar od lat jest, y, są salony muzyczne Riff. Y, I to oni jakby tutaj sprawują pieczę nad, nad powstawaniem tej gitary. Jest to gitara zrobiona z olchy klejonej, y, dlatego jest bardzo lekka, ponieważ w poprzednia gitara mieliśmy ten problem, że Tomek Organek podczas koncertu po jednym numerze powiedział, że jednak kolokwialnie mówiąc urywa szyję, bo <clears throat> to jakbyś sobie powiesił dwie gitary na, na pasku. Natomiast ta jest lżejsza, mam nadzieję, że, że będzie mniej problematyczna do takiego grania. Mieliśmy pozyskać palisander, który jest najlżejszą w ogóle formą drewna, natomiast nie mieliśmy takiego dużego kawałka, lutnicy nie mieli, bo się okazało, że jednak duża gitara to trochę więcej tego drzewa potrzeba. Natomiast no, absolutnie wyjątek, cała elektronika będzie też przystosowana do takiego ciężkiego grania, także myślę, że yy, myślę, że wszyscy znajdą w tej gitarze coś dla siebie z muzyków.
Ze względu na to, że gitara jest większa niż dotychczasowe, może pomieścić więcej portretów gwiazd i gości Poland Rock Festival. Lista jest więc długa, bo zawiera aż blisko dziesięć chyba wszystkim znanych nazwisk.
Krzysiek Zalewski, yy, na pewno będzie Borys Szyc, bo też wczoraj dostałem zdjęcia Borysa już do, do portretu. Będzie Janek Borysewicz, będzie zespół Kwiat Jabłoni, czyli dzieciaki Kuby Sienkiewicza.
Sienkiewicz.
Będzie Brodka, będzie, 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 będzie pan Jerzy Kryszak, to też taka świeża, świeża informacja.
Czekam jeszcze na zgodę od pani Martyny Wojciechowskiej, ale myślę, że to, że to będzie tylko formalność. I mam jeszcze takich parę osób, które może zostawię sobie na niespodziankę.
Jak widać, tegoroczny zestaw bohaterów gitary jest bardzo różnorodny, czyli dokładnie taki jak cały festiwal organizowany przez Jurka Owsiaka i jego ekipę.
Jestem przekonany, że idea festiwalu jest taka właśnie, żeby łączyć, a nie dzielić. I ja nie mogę się też doczekać tego festiwalu, bo jakby pomijając te kwestie muzyczne i te spotkania z ludźmi oczywiście są bardzo ważne, to atmosfera festiwalu, jak ktoś nie był, to mogę zareklamować, że to jest faktycznie takie miejsce, w którym zapomina się o tych wszystkich jakichś tam bzdurach politycznych, jakichś takich naszych podziałach i tak dalej. I tak jak Jurek powiedział w zeszłym roku chyba, że, że jest to festiwal ludzi dobrych i miłych i to jest taki wyświechtany banał, ale tam faktycznie tak jest. Tam, tam się nie ma o co kłócić, tam się wszyscy cieszą z tych chwil, które tam przeżywają.
Tegoroczny Poland Rock Festival odbywać się będzie od trzeciego do szóstego sierpnia i do tego czasu gitara Szymona Chwalisza ma być już rzecz jasna w stu procentach gotowa.
W tym roku tak siedziałem, oglądałem różne, różne grafiki polendrokowe, wośpowe i tak mi do głowy przyszło, że w zeszłym roku takim fenomenem były te słoneczniki, które posadził jeden z rolników przy, przy polu w, w Makowicach. I to dużo zdjęć było jakby z tymi słonecznikami, te słoneczniki też się pojawiły w tym roku na koszulkach polendrokowych. I stwierdziłem, że moja wersja taka bardziej realistyczna tych słoneczników zagości na gitarze. Oczywiście ja sobie jeszcze coś tutaj dorobię do tego wszystkiego, będą te portrety. Mm. Także myślę, że gitara będzie no, zupełnie inna niż, niż poprzednie. Mm. Też na tym mi zależy od lat, żeby te gitary nie były w żaden sposób nawet kolorystycznie mm. podobne.
A trzeba pamiętać, że polendrockowe gitary to jedynie dodatek do podstawowej aktywności artysty, jaką jest tworzenie obrazów i organizowanie kolejnych wystaw.
dziewiątego lipca w Teatrze Korez w Katowicach otwieramy wystawę. To jest taka łączona wystawa moja, Grzegorza Skawińskiego z zespołu Kombi i Darka Kamysa z kabaretu Hrabi. Grzegorz z Darkiem też malują. No i stwierdziliśmy, że zrobimy taki miks, nazwaliśmy tę wystawę do trzech razy sztuka. Wystawa będzie wisiała w Teatrze Korez do końca sierpnia, także jak będziecie Państwo na Śląsku, to serdecznie zapraszam. A w międzyczasie ja przygotowuję się do kolejnej wystawy, którą otwieram drugiego października w Teatrze Szóste Piętro u Michała Żebrowskiego w Warszawie w Pałacu Kultury.
Szymon Chwalisz nie zapomina też o swoim rodzinnym mieście i zaprasza na prowadzone przez siebie warsztaty w Ostrzeszowskim Centrum Kultury, które ponownie ruszą po wakacjach. W planach jest także wystawa prac stworzonych przez ich uczestników.
Ta gitara jest zrobiona od zera. To jest...